Witam. Krótkie spojrzenie na rynek. Podsumowanie wczorajszego dnia. No więc wczoraj odhaczyliśmy tutaj te górne zakresy tej równowagi. Co prawda na overnightie, ale ropa akceptuje na overnightie tutaj te zakresy. Dlatego też czasami już otwieram pozycję na overnightie. Wczoraj mi się nie udało tego złapać tutaj wyżej. Łapałem to tutaj. Dlatego też się skaszowałem tutaj, kiedy zaczęliśmy podjeżdżać pod ten słaby dołek z wtorku. I chciałem poczekać na rozwój sytuacji. Myślałem, czy trzymać po prostu te shorty, ale sprawdziłem swapy i po prostu no, nie opłacało mi się to, zakładając do tego poziomu, który maksymalnie chciałem trzymać. Natomiast dzisiaj otwieramy się gapem na ten moment. Na ten moment otwieramy się gapem i dolnym zakresem tej równowagi, w której teraz się znajdujemy, jest poziom 60,07. Na co tutaj będę zwracał uwagę? Czyli otwieramy się gapem, czyli zasady kierunku. Ja mam shorty jakieś złapane. Natomiast tutaj ważny jest poziom 60, tak? Czyli obserwacja, jeżeli byśmy się tutaj dostali, poszlibyśmy, nie domknęlibyśmy gapa i poszlibyśmy tutaj z kierunkiem gapa, no to obserwacja, co się tutaj będzie działo. Bo jeżeli zejdziemy niżej i zaakceptujemy handel poniżej 60, no to można to uznać za wybicie z tej równowagi, w której się znajdowaliśmy tutaj. Przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 dni. Natomiast gdyby tutaj było zejście, tutaj ten gap też jest gdzieś tam kolejnym punktem referencyjnym, czyli jeżeli go domkniemy, to też będzie pozytywne dla spadków, tak?
Natomiast no nie wiadomo, co tutaj się jeszcze wydarzy na sesji, co nam pokażą. To sobie mogę wyrzucić. Nie wiadomo, co nam tutaj pokażą jeszcze na otwarcie sesji, więc obserwacja. Natomiast gdybyśmy tutaj gdzieś zeszli i wracalibyśmy, no to uwaga, też gdybyśmy domknęli gapa, no to też jest gdzieś tam krótkoterminowo będzie negatywne dla shortów. Dlatego obserwacja. Co dalej? Overnight oczywiście mamy 100% short, więc zobaczymy, czy dostaniemy jakąś kontraukcję, czy od początku dostaniemy pewność, nie? Jakie wczoraj były wolumeny? Wolumeny były ok, ale nic specjalnego, nie? No, także zobaczymy, jak to się wszystko wyklaruje. Wciąż nie odhaczyliśmy tutaj, więc gdzieś na to poluję, że tutaj po prostu to zostanie jeszcze odhaczone. No i pytanie, co się tutaj będzie działo, czy domkniemy gapa i czy zaakceptujemy handel poniżej 60. To są takie ważne punkty referencyjne na ten moment, jeżeli chodzi o short. Jeżeli byśmy domykali gapa, no to uwaga, nie? Aha, i czemu jeszcze wczoraj gdzieś zawahałem się, żeby przytrzymać te shorty, to dlatego, że tutaj też no niby poprawiliśmy to na overnightie, no ale to jest jednak overnight, nie? Nie przehandlowaliśmy tutaj tych słabych punktów referencyjnych podczas sesji amerykańskiej, nie? I gdybyśmy zrobili coś takiego wczoraj, że tutaj byśmy się gdzieś otworzyli, mielibyśmy jakieś podejście wyżej i dopiero zejście, no to bardziej bym to rozważał, żeby to przytrzymać. Natomiast wczoraj gdzieś tam posłuchałem przeczucia i zamknąłem te shorty. No, to tyle z mojej strony. Życzę udanych trade'ów i powodzenia dzisiaj. Pozdrawiam.